Witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj bardzo krótki, szybki film, jak ugotować ryż na sypko. Robię ten film po to, żebym mógł używać tego filmu w innych filmach, a w zasadzie mówić, że a zobaczcie tam jak ugotowałem ryż, żebyśmy nie przyciągali tych filmów w nieskończoność za każdym razem jak gotuję ryż od nowa, od nowa, od nowa. Wielkiej filozofii nie ma, mamy ryż, garnek i sól. Natomiast słuchajcie, e, mam półtorej szklanki ryżu. Zaraz zobaczymy, ile to jest wagowo, bo nawet nie wiem. Czasami właśnie są przepisy takie, żeby gotować jedną szklankę wsyp, później dwie szklanki wody, później zalej, wsadź pod kołdrę, coś tam z tym zrób. A my zrobimy inaczej, zrobimy szybki ryż na sypko, zawsze się udaje i zobaczycie, że nie będzie się kleił. No to co? Wezmę wagę, ją tu wytaruję. Dobra. Wsypuję ten ryż, będziemy wiedzieć, ile to jest półtorej szklanki przy okazji. Więc to mamy trzysta dwadzieścia gramów. Yy, tak trzeba mówić, półtorej szklanki to jest około trzysta gramów ryżu. Teraz bierzemy garnek pod wodę i może to być letnia woda lub zimna, byleby nie gorąca. Płuczemy ten ryż kilkukrotnie. To jest pierwsze płukanie. Mogą być różne ryże, może być ryż długi, może być ryż basmati, ryż jaśminowy, ryż proboiled, jaki tam sobie chcecie. I wylewamy tą wodę delikatnie. Widzicie, jest dużo zawartości mąki w niej w tej chwili. No i co? Płuczemy jeszcze raz. Płuczemy, żeby ta woda była w miarę już przeźroczysta. Nie musi być super jasna i biała, ale w miarę. Wylewamy. Teraz ostrożnie. No, trzecie płukanie powinno załatwić temat. Spotkałem się z głosami takimi, że no ale co, płuczesz ryż, wypłukujesz wartości i tak dalej. No, zgadza się, po części jest to prawda. Natomiast my chcemy mieć cudowny, sypki ryż, a nie sklejony razem, więc tak trzeba zrobić. No a po drugie można też powiedzieć, że ziemniaki należałoby cały czas jeść ze skórą, czyli ugotować ze skórą, zjeść i tak dalej, bo tam właśnie w skórze i pod skórą samą jest mnóstwo wartości odżywczych. W ziemniakach mówię, <laughs> w ryżu też. No dobra, to było trzecie płukanie, ale ponieważ przegadałem ten temat, to jeszcze czwarty raz. Zobaczcie, już nie ma białego. Jest ok, właśnie o to chodziło. I co teraz robimy? Nie mierzymy wody. Zalewamy powiedzmy trzy czwarte garnka dwukrotną, nie, czterokrotną nawet ilością tej wody, ile było ryżu, czyli na przykład sześć osiem szklanek. I wstawiam tak jak teraz na gaz. Powinniśmy też wiedzieć, jakiej pojemności jest ten garnek. To jest dwa i pół do trzech litrów, niecałe trzy litry się tu mieści. Kiedyś to mierzyłem specjalnie, więc jak mam tutaj około półtora, jeden przecinek siedem litra, może dwa litry wody, to muszę osolić przynajmniej dwie łyżeczki, ponieważ woda determinuje nam słoność tego ryżu. Ryż wchłonie wodę i będzie tak słony jak woda, więc to jest ok. Gdyby był litr, no to płaską łyżeczkę. Jeszcze zamieszam, żeby sól razem z ryżem tutaj nie przywierała do dna. Przykrywam I czekam, aż się zagotuje, zacznie wrzeć. Jak zacznie wrzeć, to wam pokażę. Aha, i w międzyczasie, zanim się zagotuje, zamieszajcie tam jeszcze tak delikatnie ze dwa razy, bo ten ryż lubi położyć się na dnie, no i może tam na niego energia oddziaływać zbyt mocno. Lepiej to zrobić. Uwaga, zaczyna coś tam już pyrkać. To jest ważny moment, ponieważ jeżeli w dobrym momencie go nie wyłączycie, to on wam wykipi, bo gotuje się. O, właśnie teraz podchodzi, podchodzi, już widzicie, zaczyna tutaj wrzeć, więc podnoszę pokrywkę, uspokajam go nieco, mieszam, już się gotuje. Właśnie to jest ten moment wrzenia. I co robimy dalej? Po prostu wyłączam gaz i zamykam. I to jest koniec gotowania. Reszta zrobi się już sama. Tylko musimy tego pilnować, żeby nam się nie rozgotował w tym wrzątku, który tam stoi. Dlatego, że około od siedmiu do dziesięciu minut powinien się ugotować na al dente. Więc jeżeli chcecie al dente, trochę kruchy jeszcze w środku, a ja taki dzisiaj chcę, bo będę robił ryż z warzywami, to zobaczcie w innym filmie, to yy, wtedy trzeba go wyjąć wcześniej. Po prostu trzeba go siedem osiem minut później od wyłączenia gazu spróbować. Jak Was satysfakcjonuje, to szybko biegniemy do durszlaka, naszykujcie sobie już go wcześniej i trzeba go przelać zimną wodą, zaraz to zobaczycie. Natomiast e, jeżeli chcecie mieć sypki, ale miękki ryż, taki na przykład do śmietany, do cukru, żeby zjeść sobie na deser, no to wtedy faktycznie trzeba go podtrzymać dłużej, około dziesięć dwanaście minut, to wszystko zależy od ryżu, jaki on jest. No to czekajmy teraz, ja ustawiam sobie minutnik, no i już. Jeszcze wam tylko chwilkę pokażę szybciutko, jak dużo już jest go, zobaczcie. On tak napęczniał, a przecież było tylko na dnie. I teraz bardzo ważna operacja w przypadku ryżu, który ma być na sypko. Oczywiście odcedzamy i przelewamy mocno, szczególnie w środku, zimną wodą. Chodzi o to, żeby nam się dalej nie gotował. Jakbyśmy go tak zostawili dalej, to w środku by się ugotował, spęczniał i wszystkie ziarenka by znowu były nie takie jak trzeba, czyli były miękkie, rozlatujące się, a przecież nie o to chodzi. Dobra, teraz musimy pozostawić jakieś kilka minut do odsączenia. Tam w oddali widzicie już przygotowane produkty na ryż z warzywami, a tutaj mam ten ryż, zobaczcie, jest sypki, rozklejają się wszystkie ziarenka. Oczywiście jest mokry, więc nie mogę go sypać jak poprzednio, jak był suchy, ale rozklejają się, nie są kluchy, się nie robią. Właśnie o to chodzi. Będzie nam łatwo zrobić ryż z warzywami. Jest dobrze słony, jest ugotowany tak jak trzeba. No to ja idę robić inny przepis, a o ryżu to wszystko.
No jeszcze widzieliście, ile z półtorej szklanki wychodzi ryżu. No na trzy osoby to nawet jest za dużo, e, może na cztery, pięć osób wystarczyło tej porcji. Ale ja powiem Wam w ukryciu, że jak gotuję sobie ryż, biały w szczególności, to wtedy e, robię tak, że używam do różnych potraw tego ryżu, a zostawiam sobie trochę, bo uwielbiam ryż ze śmietaną, cukrem i cynamonem. To jest mój deser zawsze na obiad, więc to już wszystko, tak jak mówiłem, cześć!